Cześć, to jest Katorga, czyli sequel The Walking Dead. Będzie śmiesznie. Zamiast edukacji seksualnej z prawdziwego zdarzenia dalej niech dają pieniądze na nauczanie o chodzeniu po wodzie i jak mieć dziecko z aniołem pozostając dziewicą. Z kim? Z aniołem? Autor chce nam chyba powiedzieć, że osoba, która ma problem z niewiedzą biologiczną w zakresie prokreacji, stoi niżej niż on. Człowiek, który nie jest w stanie pojąć prawdopodobnie najprostszej rzeczy, która jest do pojęcia w religii, która ukształtowała kulturę, w jakiej on się wychował. Jednocześnie, będąc nieukiem z absolutną nieznajomością interpunkcji, postuluje wprowadzenie do szkół jeszcze jednego przedmiotu. Aha, ktoś tu chce załapać piąteczkę.
5, 4, 3, 2, 1. Jesteśmy na wizji. Arcybiskup ukradł pieniądze od wiernych, niby na kościół, a teraz sprzeda to, co nagrabił i pójdzie w niebyt. Znacie to uczucie. Klęczycie sobie w kościele, wznosząc pobożne modły do Pana Boga. Nagle od tyłu zachodzi was arcybiskup i przystawia lufę pistoletu do głowy, żądając od was pieniędzy. Nie znacie tego? No kurde, ja też nie. Ale to jak to jest, że te wstrętne, przebrzydłe klechy grabią ludzi, a nikt o tym nie wie? Czyli to ja jestem tym jedynym, ostatnim frajerem, który dobrowolnie wrzuca pieniądze do kościelnego koszyka? No ja cię... A żeby było zabawniej, artykuł, pod którym znalazł się ten komentarz, dokładnie mówił o tym, że biskup Atlanty otrzymał w spadku, notabene od rodziny autorki Przeminęło z wiatrem, 17 milionów dolarów, które mógł wykorzystać. 2 miliony z tych 17 przeznaczył na budowę posiadłości, którą później sprzedał. Czytanie ze zrozumieniem. Ponoć nic trudnego. I jeszcze jedno. Zauważyliście, że o pieniądzach dawanych na kościół najchętniej gadają osoby, które w życiu nie wrzuciły ani grosza? Przypadek?
Mam nadzieję, że papież Franciszek zreformuje Kościół. Jeśli nie, cienko widzę jego przyszłość w nowoczesnym społeczeństwie. Tym bardziej przykro mi o tym mówić, że jestem osobą wierzącą, ale póki co to w Boga. Nie w zakłamany, tętniący przepychem, pedofilią i hipokryzją Kościół.
Nie ma to tamto.
Pokaz.
Porozstawiał po kątach.
Po prostu nie mogę. Autor komentarza podpisał się jako liberał, co sporo tłumaczy, jeśli miałbym być złośliwy. Oczywiście najważniejsze tutaj jest to kłamstwo o wierze w Boga, a nie w Kościół. Ktoś zapyta, dlaczego kłamstwo? Otóż najwyraźniej liberał wierzy właśnie w taki Kościół, tętniący pedofilią i hipokryzją.
To jest akt wiary, jeżeli dał ktoś sobie wmówić to, że Kościół, powtórzmy to jeszcze raz, tętni grzechem. Swoją drogą w tym wszystkim jest teologia. Do tej pory wierzyło się w Kościół jeden, święty, powszechny, apostolski. Teraz w pełen przepychu i tak dalej, i tak dalej. Nowe znamiona zawsze na propsie.
Zapytajcie księży, na jakiej podstawie mianowali się zastępcami Boga na ziemi. Z Biblii i Nowego Testamentu nie wynika, że Bóg potrzebuje papieża, biskupów i pozostałych funkcjonariuszy i świątyń do kontaktów ludzi z Nim. Uwaga, mamy tu biblistę. I to nie byle jakiego, bo odróżnia Biblię od Nowego Testamentu. No, ja nie wiem na jakiej podstawie, ale w końcu to nie ja tutaj jestem ekspertem, prawda? I bardzo proszę szanować pana profesora, tym bardziej, że w nauce zajmującej się badaniem Pisma Świętego osiągnął tak wiele, mimo iż miał jakiś wybrakowany egzemplarz Pisma Świętego. Bo nie miał fragmentu 13 rozdziału Ewangelii Świętego Mateusza, w którym Pan Jezus przekazuje klucze świętemu Piotrowi, mówiąc mu, że to na nim zbuduje Kościół. Bo nie miał 20 rozdziału Ewangelii według świętego Jana, w którym Pan Jezus mówi apostołom, że będą odpuszczać i zachowywać grzechy. Księgi Powtórzonego Prawa, przynajmniej jej 12 rozdziału, również nie miał. A to tam Pan Bóg stwierdza, że wybrał sobie świątynię jako miejsce swojego zamieszkania. Panie profesorze, proszę jednak odejść od komputera i iść do domu. Jest pan pijany.
Teraz miało nastąpić zabawne pożegnanie, ale nie jesteśmy w stanie dobić do poziomu komentarzy, które dzisiaj wam zaprezentowaliśmy. Wobec tego żegnam się z wami. No dobra, miało być na smutno, a nie jest. Papa. Dziękuję, dobranoc.